Tym przejściu wiedział, gdzie ma zaatakować.
Pani Teresa nie widziała napastnika. Zaatakował ją przy ulicy Powstańców Wielkopolskich 2 tygodnie temu o 6 rano, kiedy szła do wnuczka.
Szarpnięcie wyrwał mi i prosto tu na ukos jak wieżowiec. Ja tu upadłam.
Ofiarą napastnika była też żona pana Artura.
Rzucił się na torbę. Doszło do szamotaniny, upadła.
A to już inne zdarzenie zarejestrowane przez monitoring jednego z biurowców. Do takich napadów doszło co najmniej 7 razy.
Te kradzieże zaczęły się w momencie, kiedy zaczął się remont ulicy Gandhiego i zostały uszkodzone oświetlenia. Nie było tych oświetleń około 5-6 dni mniej więcej.
I właśnie w okolicy tej drogi do napadów dochodzi regularnie.
Jak ja na przykład wychodzę do pracy rano, no to proszę, żeby mąż mnie odprowadził, no rozglądam się, a wieczorami po prostu nie wychodzę.
Jest obawa głównie wśród kobiet, wśród mieszkanek. Było już kilka tych napadów, tak. Jeden zresztą ten najnowszy był tuż za naszym sklepem.
Wszystko wskazuje na to, że za tymi atakami stoi ta sama osoba, poszukiwana przez policję, której za tak zwaną zuchwałą kradzież grozi do 8 lat więzienia.
Sprawca z reguły działa w sposób podobny, a mianowicie w godzinach późnowieczornych bądź wczesnym rankiem podbiega do napotkanych kobiet, stosuje metodę na tak zwaną wyrwę, czyli gwałtownie szarpie za torebkę, gdy tylko łup jest w jego rękach, ucieka.
Mieszkańcy Bałut podejrzewają, że może mieć to związek z tym miejscem. Ich zdaniem w starej pasmanterii mają się odbywać nielegalne gry hazardowe.
Najwięcej to jest tak w piątki, soboty, tak przez weekendy. No, tutaj się dzieje po prostu.
A zgłaszali państwo?
Tak, już tu była policja, już tu było wszystko i tu w dalszym ciągu to wszystko działa.
Być może, że to jest związane. No idzie grać, nie ma pieniędzy, no to trzeba kraść i jest za co grać.
Wszelkie informacje, które zostały przekazane przez pokrzywdzonych, są weryfikowane, natomiast dla dobra prowadzonego postępowania nie mogę tutaj zdradzać szczegółowych informacji.
Przed atakiem uchronić może nas pewność siebie.
Chodzimy świadomie, rozpoznajemy sytuację, jeżeli czujemy, że coś jest nie tak, starajmy się słuchać tej intuicji.
I reagujmy w zależności od tego, czego chcą agresorzy.
Jeżeli chcą coś od ciebie, boisz się, jesteś zagrożona, czujesz się niepewnie, oddaj. Jeżeli chcą ciebie, sytuacja się zmienia. Nawet jeżeli nie chcesz, musisz walczyć. Nie daj się przenieść w inne miejsce, walcz, krzycz.
Katarzyna Matczak, Łódzkie Wiadomości Dnia.